Legia trzy, G K S Katowice jeden, czyli co wiemy po tym jakże przepięknym meczu. jeden. Artur Jędrzejczyk jest królem. Ostatnio nagrałem odcinek, że Ziółkowski odchodzi, a Legia nie ma żadnego porządnego zamiennika. Przepraszam bardzo wszystkich, bo Artur pier... Jędrzejczyk na początku z piękną asystą do Pawła Wszołka na jeden do zera, potem Gieksa odpowiada jeden jeden w osiemdziesiątej piątej minucie. Tobiasz sobie łamie nogi o słupki, wszyscy już chcą iść do szatni, ale to właśnie w takich sytuacjach poznaje się prawdziwego lidera. Jędza zapierdalał po całym boisku po prostu, od obrony po atak, presował, odbierał, strzelał, wszystko robił. I w dziewięćdziesiątej piątej minucie, jak Paweł Wszołek wrzucił piłkę, spadła ona na jego głowę, a ten zamienił to na bramkę. No piękne to było zwieńczenie tego starania się. Widać, że Jędrzejczyk będzie naszym ważnym ogniwem w tym sezonie, niestety najprawdopodobniej jego ostatnim. Dwa. Legia musi się otrząsnąć. I tak, wiem, wygraliśmy ten mecz, ale kto oglądał, ten wie, że to wcale nie było takie oczywiste. Druga połowa w wykonaniu Legii była tragiczna, zaczęły się zabawy, brak okazji, klepki, nie klepki, no i dostaliśmy po mordzie. Na szczęście Artur uratował gwiazdkę, ale Jędzy wiecznie z nami nie będzie i musimy się ogarnąć. Trzy. Marko Burch, Burch, Burch wraca i spisuje się. Po półrocznym wypożyczeniu do Radomiaka, które, umówmy się, było udane, Burcz wraca i gra świetnie. I to o dziwo nie na obronie, bo pomimo tego, że wcześniej grał w Legii jako obrońca i w Radomiaku na wypożyczeniu tak samo, Iordanescu znalazł dla niego nową pozycję, środkowy pomocnik defensywny i spisuje się tam naprawdę dobrze. Po odejściu Oyedele baliśmy się, przynajmniej ja się bałem, że nie będziemy mieli kim grać na tej pozycji, a tutaj proszę, Marko Burcz przyszedł, no i gra tam naprawdę dobrze. Mam nadzieję, że będzie grał częściej. A ty daj znać w komentarzu, jakie są twoje przemyślenia po tym meczu i do zobaczenia, elo!